Siemaneczko wszystkim, jestem Binio i to jest mój trzeci odcinek z serii e, Minecraft Free World. E, jak widać, dodałem sobie e, tego Ray Minimapa i Texture Pack Faithful. Dzięki mojemu, moim dwóm widzom, e, którzy się nazywają e, Gandziu pięćdziesiąt pięć i Prosuber. Dzięki wam za tą podpowiedź. <coughs> Owieczka. I dzisiaj chciałbym Dzisiaj chciałbym skończyć po pierwsze dach. Po pierwsze dach. Nie wiem, czemu ta ona chce tutaj wejść. To to idź. Idź stąd. O, dobra. Skrzyneczka. <coughs> Dzisiaj chciałbym, jak mówię, skończyć dach. I zrobię go w fajny sposób. <coughs> Za chwilę wszystko wyjaśnię. Tylko najpierw się prześpimy. Chciałbym go zrobić tak, żeby e, zrobić go z tych, e, jak to się nazywa, e, ze schodków w kształcie takiej piramidy. Więc teraz pójdźmy do lasu tropikalnego i po prostu skosimy drzewko. No. A, i jeszcze jedno chciałbym zrobić. Za chwilę zobaczycie co. Mm, C. <coughs> O, niebieski kolor. Dobra. Domek. Okej. Domek. <coughs> Wiecie co? Chciałem jeszcze wgrać dwa mody. The Lion King mod i Optifine'a, ale nie wiem dlaczego nie, nie chciały mi działać. Nie wiem, napiszcie w komentarzach, co się stało, dlaczego mi nie chciały <coughs> działać. Dajcie, nie wiem, pomóżcie mi z, z tym. Hmm. Mam mało jedzenia. Trzeba będzie zebrać trochę. Okej. Więc teraz zacznijmy ścinać drzewo. Ścinamy drzewo. I zetniemy już to. A, to jeszcze wyżej idzie. Ło! Ale fart. Kurde. Ale fart.
Dobra. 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 No nie, no jak tam wejść? <coughs> Czekaj. Czekaj. O, a! No, no nie, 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 nie. Dobra. Czekaj, spinaczka. Spinaczka. Nie no, którędy to wejść? Nie! Kurde. Aha, leci. <coughs> No i trzeba będzie stąd zacząć. Trzeba będzie stąd zacząć i nie ma bata, żeby inaczej zacząć. <coughs> Dobra, jedziemy w dół. I tak jak mówiłem, chciałbym zrobić ten domek taki bardzo oldschoolowy, bardzo fajny sposób. Do, do, umieszczę jeszcze liany na nim. I wiecie co? Będzie bardzo fajnie wyglądać. Taki design będzie z, <coughs> z lianami. O, to będzie super wyglądać. No. To teraz e, zetniemy sobie szybko drzewko. I chyba będziemy musieli iść potem, gdy zrobimy już ten dach, do jakiejś kopalni. Po surowce. <coughs> Ale mam katar. I kaszel. Dobra. Jeszcze troszeczkę. Jeszcze chyba około pięciu albo sześciu. Albo siedmiu nawet. Okej. Już chwila, chwila. No dawaj, dawaj. Drzewo, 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 drzewo! Kończę. Zakończę twój marny żywot. No, no, no. Z tego drzewka wyleciało sześćdziesiąt, czyli stak i parę tam. <coughs> Lecimy do domku. I chyba wystarczy tyle na ten na dach domku, bo jeszcze tam w skrzyni mam trzydzieści osiem drewna, więc myślę, że wystarczy. I zajmiemy się tym. <coughs> Jak nie wystarczy, to najwyżej po, po, na ten, na schodki, to najwyżej potem wszystko zrobimy. Czekajcie, no nie wiem, czy jest ten ten.
A, mam trzydziestodwubitowego Minecrafta chyba. Nie, Jawę trzydziestodwubitową. Dlatego mi nie chce. Optifine wszystko działa. A, no to teraz już wszystko wiadomo. Pewnie, nie wiem. Zobaczymy. Dobra, teraz e, tutaj się jedziemy. Czekajcie. <coughs> Albo nie, nie będę odkładał nic. Idziemy w górę. <coughs> I to mniej więcej będzie wyglądało. Oj. Za chwilę wam wszystkim pokażę, jak to będzie wyglądało. Oj, oj. <coughs> Okej. Dawaj, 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 dawaj. O, i teraz jedziemy w górę. Źle zrobiłem. Źle. <laughs> Pomyliłem się. No tutaj ze środka trzeba wybrać. O, dobra. I teraz jedziemy w górę. A tak, hop. To wiecie co może? O nie, nie. <coughs> To zrobimy. Szybko się zrobi, bo to mały dach. Więc będzie ok. Dobra. I teraz raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. I teraz weźmiemy to z dołu. piętnaście tutaj jest. Dobra, i jedziemy w górę. Hop. I teraz raz, dwa, trzy, raz. To znowu źle zrobiłem. O. I teraz tu i tu. I w górę. Hop, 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 hop. Tutaj, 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 tutaj. O, już nie starczyło drewna. Czekajcie, weźmiemy ze skrzynki. Jednak nie mam trzydzieści osiem. Myślałem, że mam trzydzieści osiem. <coughs> Byłem pewny tego. Epic fail.
Dobra. Już wszystko chyba. Jeszcze tutaj. Up, up, up. Dobra. I teraz idziemy do, do chatki. Lecimy do chatki i trzeba pozbierać o to tutaj. <coughs> O takie niepotrzebne rzeczy. Dobra. Szybko, szybko, szybko. Mam nadzieję, że szybko to zleci. Albo i nie. Czekajcie, przymknę drzwi. O. Dobra. I lecimy z tym koksem. <laughs> Dobra. <coughs> I teraz tylko tutaj zostało i trzeba zrobić dach normalny. Zobaczcie, ile zmarnowa, ile było drewna na tym, aż czterdzieści sześć. I teraz wszystko na deski. A z chatki. Myślę, że sześćdziesiąt cztery schodków wystarczy. Tak mi się wydaje tylko. Ale nie wiem. Dobra. Lecimy. Hop, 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 hop. <coughs> Ojcz. Mm. Hop, hop, hop. Tutaj, tutaj i tutaj. Teraz. Tutaj, tutaj, ojcz. Tutaj, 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 <coughs> tutaj. Mamy dwa staki. O, o nie, to myślałem. Jeden stak miałem. Pomyliło mi się coś. <coughs> No, mi się wydaje, że wystarczy. Bo jeszcze tylko tutaj. O. O, czekaj. O, tak, dobra. O. O. Dobra. Czekajcie. Dobra.
Koksim, koksim, koksim. Łohohoho, spadłem. <coughs> Za bardzo koksim. Czekajcie. Hop, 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 hop. <coughs> Wydaje mi się, że jeszcze jeden stack by był potrzebny. No może nie jeden stack. Nie wiem. Może trzydzieści by chyba wystarczyło. Wiecie na co? Na ee, trzydzieści sześć. Nie, już nie wystarczy. Dobra, czterdzieści cztery. A coś takiego chciałem zrobić. A tutaj się da? Nie, nie da się. Na pewno się nie da? A nie, no, no, no nie. Czekajcie. Hop. Nie. O, jest. <coughs> Udało się. No nie. <coughs> Dobra. Hop. Jedziemy jeszcze. No kurde, no. Wkurzające to jest bardzo. Tutaj. I chyba ostatnia rundka. Dobra. Mm. Głupie. No. Czekajcie, bo tutaj... Hop, hop, hop. I hop. Dobra. Domek skończony. Nareszcie. Domek skończony. Szkło jeszcze. <coughs> E, I teraz pochodnie jakieś by się przydały, żeby oświetlić sobie domek. Okej. I chyba teraz skończymy odcinek na dzisiaj. Nasz przepiękny domek. Ja się dzisiaj z wami żegnam. Więc oceniajcie, subs- komentujcie, subskrybujcie, lajka. No, na razie, cześć.